Cześć, z tej strony Ola Dudek, jedna część najlepszego teamu testerów kempingów ever. Chłopaki w składzie Michał Tomek i kumpel Michała Hubert poszli testować dla Was kemping. Ja natomiast chciałam się przywitać i powiedzieć kilka słów o miejscu, w którym się znajdujemy. W tej chwili nadaję z naszej przyczepki postawionej na parceli na kempingu Park Koversada. Park Koversada przez ostatnie sześćdziesiąt lat był parkiem naturystycznym w pełni F K K. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym piątym, sieć Maistra, do której należy camping Park Koversada, zmieniła zasady gry. W tej chwili jedna trzecia kempingu wyznaczona jest jako część F K K, specjalnie dla tych osób, które cenią sobie swobodę, luz i przemieszczanie się nago po kempingu i po plaży. Natomiast dwie trzecie kempingu zmieniła na strefę rodzinną, tekstylną i właśnie tą strefę Wam pokażemy. Pokażemy Wam, jak się zmienił ten kemping, co tutaj fajnego jest, co jeszcze wymaga poprawy, co będzie się działo w przyszłych latach. Także zapraszam na spacer po kempingu Park Koversada. Zaczniemy od recepcji, która jest nowa, śliczna, cudna i pachnąca. To właśnie tutaj dokonujecie check-inu, check-outu, a także dowiecie się wszystkiego, co warto wiedzieć o okolicy i miejscach wartych zobaczenia. No i wracamy do naszej przyczepy. Otwieramy drzwi prosto na drzewko oliwkowe, które akurat wyrosło nam na środku parceli. I zobaczmy, co my tutaj na tej parceli poza oliwkami jeszcze mamy. A jak widzicie, to sporo nam się tutaj zmieściło, bo jest namiot chłopaków, jest nasza duża kempingowa budka, a za oliwkami stoi nasza przyczepa. Na tej parceli mamy przyłącze do prądu, natomiast nie ma tutaj przyłącza do wody, jednak bardzo blisko jest sanitariat, o, bo dokładnie tam za naszym autem. A teraz Michał z Hubertem wskakują na rowery i pokażą Wam największe atrakcje tego kempingu. Zaczniemy od kempingowej wyspy. W tej chwili, jak widzicie, Michał śmiga na nią rowerem. To jedna z największych atrakcji tego miejsca, ponieważ park Koversada nie ma basenów. Za to są fantastyczne plaże i to właśnie teraz przyjrzymy się jednej z nich. To jest plaża przy wyspie. Jak widzieliście, Michał tutaj właśnie dojechał rowerem. To jest świetna plaża dla rodzin z dziećmi, taka żwirkowa, ponieważ tutaj jest wejście do wody dosyć łagodne. To jest też miejsce, w której odbywają się animacje w wodzie, wszelkiego rodzaju aquaerobiki i inne różne ćwiczenia i atrakcje wodne. To właśnie tutaj w tym miejscu. Plaża jest przepiękna, z widokiem na kemping.
Na samej wyspie znajdują się parcele pod namioty oraz postawione już namioty glampingowe. Generalnie jest tutaj zakaz ruchu samochodowego. Możecie jednak przyjechać autem na czas rozładunku i załadunku rzeczy, które potrzebujecie na swojej parceli. Natomiast samochód trzymacie na tej części kontynentalnej. Więc jak lubicie jeździć pod namiot i lubicie takie wakacje i szukacie fajnego miejsca, żeby móc rozłożyć swój ekwipunek kempingowy, no to ta wyspa na parku Koversada jest naprawdę mega. Są tutaj sanitariaty, działa tu także piekarnia, żebyście nie musieli codziennie chodzić z wyspy na ląd po świeże pieczywo. Z drugiej strony wyspy są inne rodzaje plaż, bardziej takie skaliste, z wybetonowanymi pomostami i zejściami do wody po drabinkach. Więc tak naprawdę mieszkając na wyspie możecie sobie zmieniać te plaże i codziennie być na innej. No dobra, wskakujemy Michałowi na bagażnik rowerowy i jedziemy obejrzeć inne kempingowe plaże. Tutaj taka typowo jak na Istrię plaża skalista. Niewiele miejsca, żebyście mogli rozłożyć się ze swoimi klamotami plażowymi, ale spokojnie, dla wszystkich miejsca wystarczy. Tutaj macie na przykład sztucznie usypaną taką piaszczystą plażę z boiskiem do siatkówki plażowej, z placem zabaw dla dzieci. Tutaj troszkę inny rodzaj plaż, taka plaża betonowo-skalista. Jak widzicie, więcej miejsca, żeby się rozłożyć, do tego jakieś klimatyczne ławeczki i huśtawki z widokiem na morze. Ale to nie koniec, jedziemy dalej, bo chcemy Wam teraz pokazać taką świetną plażę dla naprawdę małych dzieci. Znajduje się ona w tej odnowionej części kempingu. I choć może wizualnie nie jest jakoś fantastycznie piękna, ponieważ odcina ją w tą zatokę taki specjalny falochron, po którym zaraz tutaj Michał będzie przejeżdżał, ale dzięki temu, dzięki tej konstrukcji na tej plaży nie ma fal, jest bardzo płytko. To jest taki ala właściwie naturalny basen dla maluchów. Jest piaszczyste wejście do wody. W związku z tym dużo, dużo łagodniejsze dla stópek tych najmłodszych dzieciaczków. Bardzo fajne miejsce i tak jak mówię, wizualnie może ten betonowy falochron nie jest y, najpiękniejszy, natomiast on świetnie spełnia swoją rolę i dzięki niemu możecie tutaj spędzać naprawdę bezpieczne wakacje ze swoimi dziećmi. Przy plaży możecie też skorzystać z odpłatnych masaży. Jedziemy dalej, tym razem do centrum sportowego. Znajduje się tutaj boisko do piłki nożnej. Możecie również za parę euro od osoby rozegrać partyjkę w minigolfa.
Nie jest to być może jeden z najpiękniejszych minigolfów, na jakich kiedykolwiek graliśmy. Troszeczkę ruszony zębem czasu. Niemniej jednak trudność tych dołków oceniamy no, na naprawdę wysokim poziomie. Łatwo tutaj nie było zdobyć punkty, ale śmiechu było co niemiara. I jedziemy dalej, bo teraz chcemy Wam pokazać nowości dwa tysiące dwudziestego piątego, jakie pojawiły się tutaj na parku Koversadzie. A pojawiły się nowe rodzaje parceli, z czego trzy są naprawdę szczególne i na nich się teraz skupimy. Pierwsza z nich to jest parcela z prywatną kuchnią. Jak widzicie, przy parceli, przez którą teraz przechodzimy, znajdują się wybudowane takie zadaszone miejsca, gdzie macie stół, krzesła, grilla, a także dostęp do bieżącej wody. To takie parcele z kuchnią. Kolejne parcele znajdują się ciut dalej od morza, w głębi kempingu i są to parcele z prywatnymi sanitariatami. To znaczy na swojej parceli, poza przyłączem do prądu i do wody, macie również postawiony taki mini blok sanitarny, w którym jest prysznic, toaleta, umywalka oraz miejsce do mycia naczyń. Ostatni rodzaj parceli to moje ulubione parcele, parcele majski, na których postawiono takie drewniane, zabawkowe przyczepki kempingowe, które służą jako mini plac zabaw dla Waszych dzieci. Rozmawiałam z wieloma rodzicami z Polski, których teraz serdecznie pozdrawiam i do których macham, którzy właśnie mieszkali na takich parcelach z przyczepkami i opowiadali nam, że generalnie dzieci uwielbiają takie mini place zabaw i że ta przyczepka naprawdę służy jako fantastyczny domek do zabawy, a co więcej, starsze dzieciaki ściągają sobie tutaj swoje koce, materace czy jakieś karimaty i normalnie w nocy korzystają z tych przyczepek jako miejsce do spania. Te parcele są naprawdę spore, a do tego mają przyłącze do prądu, do wody oraz do zrzutu szarej wody. Poza odnowioną strefą karawaningową pojawiły się również nowoczesne, pachnące, komfortowe domki. Są one w miejscu, gdzie jest zakaz poruszania się samochodów. Samochody parkuje się w takiej części wspólnej na parkingach blisko tych domków.
Na Koversadzie odnowiono też strefę dla dzieci. Jest tutaj przepiękny nowy plac zabaw. W tej chwili jest godzina siódma rano, więc nie ma tutaj nikogo poza mną. Natomiast wieczorami on naprawdę tętni życiem. Podobnie jak plac do animacji, w tej chwili kompletnie pusty w blasku wschodzącego słońca, ale wieczorami prezentuje się tak. W tym miejscu działa również Kids Club z klimatyzowaną salą zabaw i programem animacji pękającym w szwach. Po campingu możecie oczywiście śmigać na rowerach. Są wydzielone ścieżki rowerowe, po których bezpiecznie możecie ze swoimi maluchami jeździć. A jak lubicie aktywności na wodzie, to my gorąco polecamy Wam wycieczki na supach. Już samo opłynięcie wyspy to jest spora frajda. A co więcej, camping Park Koversada położony jest przy ujściu kanału Limskiego. W związku z tym, jak ym, lubicie dłuższe wycieczki kajakiem bądź łódką, no to zdecydowanie kanał Limski wart jest polecenia. My wybraliśmy się właśnie na wycieczkę kanałem Limskim statkiem. Do pobliskiego miasteczka Vrsar, gdzie znajduje się port, dojdziecie z parku Koversada pieszo w kilkanaście minut. W porcie możecie sobie wykupić zorganizowane wycieczki po kanale Limskim, po miasteczkach na Istrii, czy też rejsy w poszukiwaniu delfinów. Zerknijmy jeszcze na kempingową infrastrukturę. Sporo tutaj jest barów i restauracji. Na campingu działa duży supermarket, w którym znajdziecie wszystkie niezbędne produkty. Są też mniejsze sklepiki z pamiątkami czy akcesoriami plażowymi. Muszę oczywiście pokazać Wam sanitariaty. Tutaj są nowoczesne, piękne, pachnące sanitariaty, ale w tej odnowionej części. W tej części, na której znajdują się te nowoczesne domki i parcele, które pokazywałam Wam na początku filmiku. W starszej części, która jest jeszcze niezmodernizowana, te sanitariaty wyglądają zdecydowanie gorzej. Niektóre z nich wręcz błagają o remont, więc liczę, że w kolejnych latach Park Koversada będzie tak samo fajnie doinwestowany jak ta nowa część. Więc jeżeli będziecie chcieli rezerwować parcele na parku Koversada, to zdecydowanie polecam Wam tą nową część. Jak macie jakieś pytania, które to dokładnie są parcele, to piszcie do nas na priwa, najlepiej na Facebooku albo na grupie Campingi w Europie na Facebooku.
No i na kempingowej huśtawce czas na podsumowanie.
Parku Koversada. Tak jak już Wam wspominałam, to jest park, który przez dziesięciolecia był parkiem naturystycznym. W tej chwili jest to pierwszy rok, kiedy jest kempingiem tekstylnym. W związku z tym mam wrażenie, że wiele osób, które tutaj od lat przyjeżdżało, zbuntowało się przeciwko temu i jest taki niemy y, protest topless, ponieważ w tej strefie tekstylnej jest bardzo dużo kobiet, które opalają się topless i które w ogóle chodzą po kempingu topless. Do tego wszystkiego mamy panów również, którzy na przykład na swoich parcelach są całkowicie nagusieńcy. Jest to średnie, ponieważ <laughs> wizualnie czasem nie wygląda to dobrze. I nie po to wiele osób wybiera camping rodzinny, camping tekstylny, żeby być zmuszeni do oglądania takich obrazków. Co prawda jeździ ochrona i zwraca uwagę, ale ja mam wrażenie, że jakby to powoduje tylko jeszcze większe zacietrzewienie osób i stałych bywalców tego parku za czasów, kiedy było to sto procent F K K. Nie wiem, jak to będzie wyglądać w kolejnych sezonach. W tym średnio z tym jest, moim zdaniem. Jeśli chodzi o sam camping, to ta część odnowiona z tymi parcelami barbecue, z parcelami łazienkowymi, czy z parcelami z tymi przyczepkami dla dzieci jest świetna. Jest na najwyższym poziomie i naprawdę warto się tam pojawić i poprzebywać. Natomiast ta starsza część, która będzie oczywiście w przyszłości remontowana, na chwilę obecną, na dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest słaba. Bardzo słabe sanitariaty. Parcele okej, no takie po prostu zwykłe parcele bez żadnych tam y, udziwnień. Fajne te przy morzu. Natomiast te, które są y, umieszczone przy tych starych sanitariatach, no nie wygląda to dobrze. Liczę na to, że Park Koversada będzie teraz mocno doinwestowany przez sieć Maistra i że w przyszłych latach sporo pojawi się tutaj nowych udogodnień i pięknych, pachnących toalet. Ja Was żegnam, dziękuję Wam za to, że byliście ze mną podczas tego odcinka. Nieustannie zapraszam Was na naszego Facebooka Globtroterek, na naszą grupę Campingi w Europie. Znajdziecie nas nawet na TikToku, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z informacjami i ciekawostkami ze świata kempingów, to ja bardzo serdecznie zapraszam. I do zobaczenia gdzieś na kempingu.